Zadanie dwudzieste szóste. Rozwiąż nierówność dwa x do potęgi drugiej odjąć trzy x jest większe od pięciu. Najpierw zastanowimy się nad dziedziną naszej nierówności. Nie mamy ułamków, nie ma pierwiastków, więc dziedziną są wszystkie liczby rzeczywiste. Zapisujemy naszą nierówność. Pierwszą rzeczą, którą robimy, to przerzucamy piątkę na lewą stronę nierówności, czyli otrzymujemy dwa x kwadrat odjąć trzy x odjąć pięć jest większe od zera. No, otrzymaliśmy nierówność kwadratową, zatem wypisujemy współczynniki. Współczynnik a zawsze stoi przy x do potęgi drugiej, czyli jest równy dwa. Współczynnik b zawsze stoi przy x, czyli mamy minus trzy. No i wyraz wolny to współczynnik c równy minus pięć. Za pomocą wzoru wyznaczamy deltę. Wstawiamy b kwadrat, czyli w naszym przypadku minus trzy do potęgi drugiej odjąć cztery razy a, czyli razy dwa i razy c, czyli minus pięć. Wykonujemy działanie, czyli minus trzy do potęgi drugiej to jest minus trzy razy minus trzy, czyli dziewięć. W drugim mnożeniu mamy dwa minusy, więc również wynik będzie dodatni. cztery razy dwa to osiem, razy pięć to czterdzieści. No i dziewięć plus czterdzieści, czyli delta równa się czterdzieści dziewięć. Delta jest dodatnia, zatem mamy dwa rozwiązania. X jeden wyrażone wzorem minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a oraz x dwa wyrażone wzorem minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a. Wstawiamy do pierwszego wzoru, czyli minus przepisujemy, za b bierzemy minus trzy, minus przepisujemy, pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z czterdziestu dziewięciu. Tu trzeba uważać z tymi minusami. Widać, że dwa minusy dadzą nam plus, czyli z minus minus trzy mamy trzy, odjąć pierwiastek czterdziestu dziewięciu to siedem, a w mianowniku było dwa razy a, czyli dwa razy dwa daje nam cztery. Wykonujemy odejmowanie, trzy odjąć siedem to minus cztery, w mianowniku cztery, więc po podzieleniu tych liczb otrzymujemy pierwszy pierwiastek równy minus jeden. No i przechodzimy do wyznaczenia x dwa. Robimy dokładnie to samo, czyli przepisujemy minus, za b bierzemy minus trzy, plus pierwiastek z czterdziestu dziewięciu przez dwa razy dwa. Czyli mamy trzy plus siedem przez cztery daje dziesięć przez cztery, czyli dwa i dwie czwarte. I po skróceniu x dwa jest równe dwa i jedna druga. Musimy pamiętać o tym, że podczas rozwiązywania nierówności musimy przedstawić nasze rozwiązanie w formie graficznej. Więc rysujemy oś x Zaznaczamy na niej nasze rozwiązania, czyli minus jeden i dwa i jedna druga. No i zastanawiamy się, w którą stronę skierowane są ramiona. Ramiona naszej paraboli skierowane są do góry. Dlaczego? Dlatego, że współczynnik a jest większy od zera, bo w naszym przypadku wynosi dwa. Czyli rysujemy ramiona do góry. No i teraz jeszcze zastanawiamy się, czy mamy zaznaczyć obszar nad osią, czy pod osią. O tym decyduje znak nierówności. W naszym przypadku większy. Większy oznacza, że zaznaczamy obszary nad osią, czyli w tych dwóch miejscach. No i teraz musimy jeszcze zapisać nasze rozwiązanie w formie przedziału. Pamiętamy, że rysunek zawsze czytamy od strony lewej, czyli wszystko zaczyna się w minus nieskończoności, idzie do minus jedynki, później mamy przerwę i wszystko zaczyna się znów w punkcie dwa i jedna druga do plus nieskończoności.